Dzisiejszy podcast jest rozszerzeniem poprzedniego odcinka i skupiać się będzie na bardzo podstawowym, ale jednak ważnym zagadnieniu, jakim jest finansowa poduszka bezpieczeństwa. Nie oznacza to, że przyda się on tylko osobom na absolutnym początku swojej drogi z finansami osobistymi i generowania pierwszych oszczędności, ponieważ poruszać tutaj będę kwestię także tego, gdzie ulokować pieniądze przeznaczone na poduszkę finansową w taki sposób, aby zabezpieczyć je przed inflacją. Cześć, mam na imię Wiola i jak większość z Was, ja także nie jestem finansistką. Z wykształcenia jestem inżynierem, a finanse osobiste to moja pasja, którą chciałabym zainspirować również Ciebie do działania. Poduszka finansowa jest absolutną podstawą, swego rodzaju ubezpieczeniem dla każdej osoby, rodziny oraz pierwszym finansowym celem dla większości osób. Jedynym wyjątkiem jest sytuacja, kiedy masz długi konsumenckie, które są wysoko oprocentowane. W takiej sytuacji Twoim pierwszym celem nie powinno być stworzenie pełnej poduszki bezpieczeństwa, a rozprawienie się jak najszybciej z długami. Chodzi o zbudowanie czegoś na wzór funduszu awaryjnego w wysokości około dwóch do trzech tysięcy złotych, a następnie agresywne spłacanie ciążących Ci kredytów. Kwestię spłaty długów konsumenckich i ich najlepszej kolejności omówiłam w kroku drugim poprzedniego podcastu. Zachęcam do odsłuchania, jeśli tego jeszcze nie zrobiłaś. A dopiero po ich całkowitej spłacie zbudowanie pełnej poduszki bezpieczeństwa. Co też istotne, poduszka bezpieczeństwa jest potrzebna absolutnie każdemu, nawet jeśli ktoś zarabia świetnie, powiedzmy kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie. Jeśli taka osoba zarabia dużo, ale nie ma żadnych oszczędności, jest o krok od katastrofy i tarapatów finansowych. W takim przypadku, żyjąc od pierwszego do pierwszego i wydając każdego miesiąca cały swój dochód, na wypadek jakiegokolwiek nieprzewidzianego wypadku, wydatku czy utraty źródła dochodu, staje się niewypłacalna. W takiej sytuacji pierwszym, nazwijmy to górnolotnym <clears throat> celem inwestycyjnym, powinno być jak najszybsze zbudowanie poduszki bezpieczeństwa w wysokości od trzech do sześciokrotności Twoich miesięcznych wydatków lub wydatków Twojej rodziny, w zależności od y, sytuacji. Nie chodzi o to, aby pomnażać Twój dochód razy trzy czy sześć, ale faktycznie tylko wydatki z kategorii podstawowe. Szerzej omówiłam to w podcaście o tytule pięć kroków do wygenerowania pierwszych oszczędności. Bo w razie trudnej sytuacji życiowej to właśnie te wydatki musisz zaopiekować.
Na podstawie tego, co powiedziałam dotychczas, można dojść do wniosku, że celem poduszki finansowej jest uratowanie nam życia i zapobiegnięcie zadłużeniu się, jak coś nam się w życiu nie ułoży tak, jak byśmy tego chcieli. I to jest jak najbardziej prawda, ale poduszka bezpieczeństwa przydaje się też w sytuacji, kiedy mamy już inwestycje i często nawet solidny portfel inwestycyjny. Nawet w takiej sytuacji w życiu mogą zdarzyć się nagłe problemy, które wymagają nakładów finansowych i dzięki poduszce bezpieczeństwa nie będziemy musieli wychodzić z inwestycji, psując sobie tym samym skrupulatnie stworzony portfel inwestycyjny. Żeby oszczędności można było zakwalifikować do kategorii poduszki bezpieczeństwa, muszą one spełniać dwa podstawowe kryteria, a mianowicie powinny to być pieniądze łatwo i szybko dostępne oraz dodatkowo nie powinny tracić na wartości, czy to w wyniku inflacji, czy zmienności cen. Ten krótki opis już nam pokazuje i wyjaśnia, że inwestycja w akcje czy obligacje korporacyjne pieniędzy przeznaczonych jako poduszka finansowa nie będzie dobra ze względu na dużą zmienność cen i możliwe duże spadki wartości. Dodatkowo na przykład waluty obce też nie są najlepszą opcją, ponieważ niezależnie jaka to by była waluta, jest ona jednak wciąż gotówką, podlegającą bankom centralnym i narażoną na wpływ inflacji. W mojej ocenie poduszka bezpieczeństwa powinna być ulokowana w bezpieczne, stabilne instrumenty, ale mimo to jej celem powinno być też pokonanie inflacji. Dlatego biorąc to pod uwagę, promocyjne konto oszczędnościowe wydaje się być idealnym wyborem na budowanie poduszki bezpieczeństwa. Promocyjne, czyli takie, które oferuje atrakcyjne oprocentowanie na przykład przez trzy miesiące. Niestety banki dla stałych klientów nie są raczej skłonne proponować takiego konta i standardem jest raczej około jeden procent, czyli de facto praktycznie nic. Szukając takiego konta więc nie ograniczaj się tylko do swojego banku, a porównaj oferty z wielu banków. Na takim koncie czy lokacie tylko część pieniędzy powinna się znajdować, powiedzmy równowartość jednego miesiąca, jako te najłatwiej dostępne. Dla pozostałych oszczędności dobrym wyjściem wydają się być detaliczne obligacje skarbowe indeksowane inflacją, które oferują stałe oprocentowanie w pierwszym roku powiązane ze stopą referencyjną Narodowego Banku Polskiego, a w pozostałych latach ich oprocentowanie skorelowane jest z inflacją. Na tą chwilę obligacje skarbowe proponują marżę w wysokości dwa do dwóch i pół procent ponad inflację. Cena nominalna jednej obligacji to zawsze sto złotych, więc już niewielkim kapitałem można powiększać sukcesywnie swoją poduszkę bezpieczeństwa.
Wspomniane przeze mnie obligacje mają od czterech do dwunastu lat zapadalności, ale nie oznacza to, że pieniądze na ten czas są zamrożone. Możliwy jest ich wcześniejszy wykup za niewielką opłatą w wysokości maksymalnie trzech złotych dla jednej obligacji lub do wysokości narosłych odsetek, gdy wartość narosłych odsetek jest mniejsza niż trzy złote. Obligacje skarbowe można kupić za pośrednictwem strony internetowej lub bezpośrednio w bankach P K O B P lub P K O. Oczywiście na koniec inwestycji potrącony jest też podatek Belki od zysków kapitałowych i czasem na przykład gdy inflacja jest bardzo wysoka, jak miało to miejsce w ostatnich latach, ciężko jest pobić inflację. Ale nie ma innej, bezpieczniejszej, a jednocześnie tak bliskiej pokonania inflacji inwestycji. Powodem, dla którego nie polecam pakować całej poduszki bezpieczeństwa w obligacje skarbowe, jest to, że na zwrot pieniędzy z tych obligacji czeka się aż pięć dni roboczych. To dość dużo w przypadku, kiedy pieniądze są nam nagle potrzebne. Kiedy masz już zbudowaną poduszkę bezpieczeństwa, dobrą praktyką jest powiedzmy raz na rok kontrolowanie jej wysokości oraz zestawienie jej ze swoimi obecnymi wydatkami. Jak pewnie doskonale wiesz, wydatki mogą się zmieniać. Na przykład w wyniku wzrostu inflacji czy w przypadku powiększenia się rodziny. Na wypadek, kiedy nasza poduszka bezpieczeństwa nie pokrywa naszej założonej wielokrotności miesięcznych wydatków, należy doinwestować w nią, aby móc spać spokojnie i cieszyć się życiem. Bardzo się cieszę i dziękuję Ci, że wysłuchałaś mnie do końca. Jeśli moje treści i sposób ich przekazu Ci odpowiadają, zachęcam do słuchania i subskrybowania Kobiecej Strony Finansów. Linki do wspomnianych wcześniej przeze mnie odcinków znajdują się w opisie. Zachęcam do odsłuchania, jeśli jeszcze tego nie miałaś okazji zrobić. Jeden podcast tygodniowo, zawsze w niedzielę, będzie się pojawiał. Dodatkowo, jeśli masz jakieś sugestie albo pytania, zachęcam do wysłania maila na kobieca strona finansów małpa gmail kropka com lub napisania komentarza pod filmem. Dziękuję i do usłyszenia następnym razem.